Cześć, z tej strony Agnieszka, witam Was bardzo serdecznie na naszym kanale Ziemia Obiecana i właśnie w naszej Ziemi Obiecanej, w naszym studiu. Mamy grudzień, temperatura jest dość niska, pada śnieg co drugi dzień, potem topnieje i znowu pada, więc wszystko wskazuje na to, słuchajcie, że święta przed nami. I w związku z tym będę dzisiaj robiła wianek. To jest jedna z takich dekoracji, za którą przepadam, niezależnie generalnie od pory roku, ale te świąteczne mają w sobie niewysłowiony taki urok. I to, co jest w nich bardzo fajne, to oczywiście można kupić dla tych, którzy nie lubią takich robótek ręcznych, nie mają czasu i wolą zostawić to komuś, kto się na tym zna. Ale jeżeli lubicie prace plastyczne właśnie podczas tych długich, czy to jesiennych, jak miało to miejsce wcześniej, czy to zimowych wieczorów, to to jest właśnie przestrzeń, to jest właśnie kanał i to jest ten odcinek, w którym będziemy uskuteczniać taki wianek. Możliwości jest bardzo dużo. Mam wrażenie, że cytuję klasyka, jakkolwiek. Można stworzyć wianek na różnych bazach. Ja przez ostatnie 2-3 lata najczęściej i najprzyjemniej mi się robi, najłatwiej na takich słomianych bazach i one są bardzo tanie. Ta kosztowała 6 zł, więc to nie jest żaden wydatek, ale też robiłam na bazach z gałązek brzozy, robiłam na wiklinowych i nadal robię. Tym razem jednak właśnie zacznę pierwszy wianek od takiej bazy. Później też, jeżeli starczy nam dzisiaj czasu, na bardzo prostym kole, takim, myślę, że to jest plastikowe koło, tylko jest po prostu oplecione, ale jest to koło duże, wąskie i zupełnie inaczej się na nim tworzy wianki. Zacznę od tej, a potem czas pokażę. I przy produkcji takich wianków, no, wyobraźnia jest jedynym ograniczeniem. Powinniśmy mieć jakieś igliwie. Ja tutaj mam dwa przykłady. Podoba mi się to łączenie kolorystyczne, bo tu mamy taką ciepłą, bym powiedziała, cieplejszą zieleń, a tutaj mamy kolory, które wchodzą w chłodniejsze tony. No i też ta choinka, ała, ona kuje. I jeżeli źle nazwę którejś z tych drzew, gałęzi, wybaczcie moją ignorancję. Bardziej interesuje mnie, jak to wygląda na wianku, aniżeli jak się nazywa. Jeżeli chodzi o to, co na ten wianek nałożę, przygotowałam sobie troszkę dekoracji, ale jak zazwyczaj to bywa, w trakcie pracy wyjdzie. Nie jestem takim planistą od A przez B, C, aż do końca alfabetu. I ja dość impulsywnie tworzę swoje prace. Mam jakieś wyobrażenie, czasami się one po prostu w trakcie pracy zmienia. Ale jeżeli jesteś typem stabilnym <laughs> i potrzebujesz konkretów, to już mówię, że mam przygotowane szyszki, bombeczki, plastry, pomarańczy. Niektóre z tego roku, inne z zeszłego, więc widzę po kolorze tą różnicę. To mi jednak nie przeszkadza.
Są też kokardy. Ta ogromnie mi się podoba. Mam ich kilka w takim bordowym, winnym kolorze. Troszkę mi to przypomina kolor wina właśnie. Jest bardzo ładna, aksamitna i być może użyję jej do tej aranżacji. Zdarzało mi się robić też wianki zimowe, świąteczne, przeplatane z kwiatami. To świetnie wyszło. I jeżeli w tym roku zrobię taki tour świąteczny po naszym domu, to na pewno taki wianek zobaczycie. Mam też pawie pióra. Bardzo często ich używam w jakichś kompozycjach. Używam ich tymczasowo, to znaczy, że one są z odzysku, nie zostają na tych pracach plastycznych i być może również tego użyję tym razem. I to chyba wszystko. Jest też sekator i żyłka. Żyłka w kolorze igliwia. Jeżeli miałabym dekorację w jakimś innym kolorze, często szukałabym również żyłki w podobnym, ponieważ ona jest zupełnie, ma tutaj funkcję roboczą i nie chciałabym, aby była za bardzo widoczna. To tak z doświadczenia Wam mówię. Jednego roku robiłam wianek z suszonych traw i użyłam właśnie tej zielonej żyłki. I kiedy ten wianek po wielu miesiącach przebywania na dworze, bo on nadal zresztą u nas wisi na drzwiach wejściowych, w pewnym momencie, przez to, że był tak już wysuszony, zmierzwiony wiatrem, to trochę ta żyłka jest widoczna. Mi to nie przeszkadza, ale może jesteście takimi estetami, że może Wam to wadzić w pewnym momencie. To na to też bym zwróciła uwagę, czyli kolor żyłki. I to, co jest bardzo ważne, kluczowe, i teraz tutaj naprawdę robię taką chwilę, taką pauzę, żebyście dobrze wykonali ten wianek, to słuchajcie, kubek z zimową herbatą albo kawą. To jest konieczne. Może Wam zasnąć w gardle, możecie się tak troszkę, potrzebujecie chwilę przerwy i kubek z czymś takim jest bardzo istotny. I ja tutaj nie żartuję, znaczy trochę żartuję, ale naprawdę nie pomniejszajmy tutaj udziału kawki podczas całego tego procederu. Ja Was serdecznie zapraszam do tego odcinka. Mam nadzieję, że odpoczniecie, że się zainspirujecie, a koniec końców zasubskrybujecie nasz kanał, jeżeli tego jeszcze nie robicie, a jeżeli robicie, to dacie kciuka w górę. Ja będę Wam za to bardzo wdzięczna. Biorę łyka kawki i zaczynamy. Musimy sobie zrobić jakąś przestrzeń, aby nam się wygodnie pracowało. Baza i sekator. Gałązki igliwia, które macie dostępne, możecie mieszać. Wszystko zależy od Waszej inwencji twórczej, od pomysłu, od tego też, co macie dostępne. Tego typu, tej wielkości gałązka jest za duża, więc ja będę ją sobie ucinała. To zajmuje niewiele czasu, a jest też później bardziej przydatne. Więc kilka takich utnę sobie, resztę wywalam. Mogę tutaj akurat u nas nabrudzić, bo to jest to studio.
W ogóle świetnie pachnie to igliwie. Pojechaliśmy tym razem do kolegi na jego działkę i tam ucinałam właśnie różne gałązki. Kiedy wsiedliśmy do auta, Dawid mówi, ale pachnie. Co skomentowałam tym, że mamy świetny odświeżacz samochodowy. To znaczy cały bagażnik igliwia, bo tego igliwia przywieźliśmy naprawdę sporo rozmaitego. To, co też można zrobić, i chyba właśnie to zrobię, to jak widzicie, to jest słomiana baza i aby nie prześwitywał ten kolor, można obłożyć ją jakimś materiałem florystycznym i ja nawet taki mam, dlatego pomyślałam, że z tego skorzystam. Ale robię to po raz pierwszy. Nigdy wcześniej akurat nie robiłam w ten sposób, ale że mam materiał, to czemu by nie skorzystać? Wtedy będzie większa pewność, że ten jasny kolor nie będzie przebijał z wianka. To nie jest konieczne, ale można to zrobić. To teraz jeszcze pójdę po materiał. Dajcie mi chwilkę. O tego typu materiale mówię, ale jeżeli macie cokolwiek innego, czym moglibyście obłożyć Waszą bazę, użyjcie. I tak jak powiedziałam, jeżeli nie macie, to też się nic nie dzieje. No i może zadam Wam w międzyczasie pytanie, żebyście się nie nudzili. Macie już ubrane choinki? U niektórych, myślę, od dłuższego czasu już są. Mnie zaskoczyła w tym roku koleżanka. Ona już w połowie listopada miała choinkę. Dla mnie to było troszeczkę za wcześnie. Ale w tym roku, przez to, że padał śnieg już w listopadzie, to ten klimat taki pojawił się też właśnie u nas w domu i ja też szybciej zaczęłam ściągać jesienne ozdoby. Przez chwilkę było tak spokojnie, dosłownie przez tydzień było luźniej z ozdobami. No ale teraz już jest na bogato. Koło gotowe i mogę zabrać się za przymocowywanie gałązek. Najpierw sobie ułożę kilka, pilnując, aby też środek tutaj koła był wypełniony nimi, tak aby nie było takiego efektu gałązki na zewnątrz, a w środku jest pusto. I tak teraz będę układała kolejne partie gałązek, idąc w kierunku wskazówek zegara, ale to nie ma znaczenia, czy pójdziecie w prawo, czy w lewo, efekt się liczy.
Podstawa mojej dekoracji jest gotowa, wygląda tak. I powiem Wam, że jeżeli lubicie minimalizm, to już taki wianek wygląda pięknie i można tutaj by skończyć ten film i tą dekorację. No ale to ma być mój wianek, a ja lubię, jak jest na bogato, nawet jeżeli naturalistycznie. Nie wiem, czy dzisiaj tak będzie, no bo takie złote bombeczki naturalistyczne nie są, a one mi tutaj bardzo pasują. Za chwilkę się okaże, jak ten wianek będzie finalnie wyglądał. Teraz muszę włączyć tylko pistolet na klej, podgrzać właśnie klej i pomyśleć, jak tutaj sobie stworzyć tą dekorację. Przy takich iglakach nawet nie trzeba kleju tak naprawdę, ale jeżeli go macie, to możecie go użyć, bo żyłka również tutaj się sprawdzi. Czyli przymocować można na żyłce szyszkę czy jakąś inną ozdobę i kleju nie potrzeba. Ale są takie sytuacje, w których jest to po prostu wygodniejsze. Dlatego ja sobie pistolet włączę, bo już trudniej byłoby mi przymocować na żyłkę plastry cytrusów, a chciałabym chyba je tutaj umieścić. Pierwszy wianek gotowy i prezentuje się tak. Jak widzicie, dużo jest tych dekoracji. Można by przykleić monotematyczne elementy, na przykład plastry pomarańczy albo szyszki, ale ja zazwyczaj mam problem ze zdecydowaniem się, co wybrać, no i tego jest dość sporo. Mamy tutaj bordową kokardę, bardzo fajnie wyeksponowana, nie jest zbyt duża, ale jej kolor jest wyrazisty, więc jest zauważalna i złota wstążka. A wianek będzie wisiał najprawdopodobniej na naszych drzwiach wejściowych, więc pod koniec filmu chciałabym Wam pokazać właśnie już jego nowe miejsce. A teraz się zabiorę za drugą kompozycję na szerszej bazie, ale znacznie węższej. No naprawdę, bardzo, bardzo ładnie.
A to jest obręcz, którą teraz chciałabym udekorować. Zazwyczaj wisi u nas na drzwiach w wejściu do kuchni. Jest dość spora, ale jednocześnie delikatna i nie będzie miała bardzo dużej tutaj tej dekoracji ozdobnej, ponieważ mamy haczyk na drzwiach też delikatny i raz już mi taka dekoracja spadła, więc muszę mieć to na uwadze. Jakie widziałam rodzaje ozdobień takiej obręczy? Często ona jest tutaj u góry tylko lub odwrotnie u dołu. Rzadziej widziałam asymetryczną, bo ona by zazwyczaj się przechylała, ale zdarzało się. Do tej pory miałam taką jesienną dekorację tutaj u góry i mogę to zrobić, mogę zrobić też u dołu, ale wydaje mi się, że ta góra bardziej mi pasuje. To, z czym będę musiała sobie poradzić, to aby poręcz nie nachylała się tak ku dołowi z racji tego ciężaru, który tutaj będzie. Mam te same iglaczki, których używałam do poprzedniego wianka, tylko je sobie teraz podetnę, aby bardziej pasowały rozmiarem do tego, co tutaj mam. No, nabałaganiłam dzisiaj bardzo konkretnie w studio. Cieszę się, że nie robię tych dekoracji w kuchni jak w zeszłym roku, bo miałam po każdym takim dekorowaniu, które lubię, pamiętajcie o tym, że ja to lubię, i po nagrywaniach miałam mnóstwo pracy. A tutaj w studiu mogę zamieść i mogę posprzątać na przykład za kilka godzin albo drugiego dnia, bo tak bardzo nam to nie koliduje z życiem tutaj rodzinnym. Podcinam drzewko, znaczy gałązki, żeby łatwiej było mi dopasować to za chwilkę do mojej obręczy. To też nie będzie jakaś mocno strojna aranżacja, no bo ta obręcz jest delikatna i jakoś mi to nie pasuje. No i zrobimy coś takiego. Na szczęście ten iglaczek aż tak bardzo nie kuje, bo zdarzają się takie, które są mocno uciążliwe pod tym względem. Chłopczyk przyszedł do studia, spał dzisiaj bardzo długo, ale na dworze aura niezbyt atrakcyjna i wyszedł w próg domu i po chwili wrócił. Stwierdził, nie wychodzę. Ale teraz się najadł, nie te nożyczki, znaczy nie ten sekator, i może będzie chciał wyjść na dwór. Co chłopie, może się pokażesz do kamery, co? Żeby nie było, że rozmawiam sama ze sobą? Miałknął tylko. Idę po kota, pokażę Wam go, potem wypuszczę i kontynuujemy. No co tam, chłopczyku? No na chwilkę tylko. Tylko na chwilkę. Słuchajcie, on chce wyjść na dwór, bo jak tylko szłam w jego stronę, już wypuszczam. To bieg do drzwi, więc wybaczcie brak kultury kota, że nie jest zbyt dzisiaj rozmowny, ale muszę go naprawdę wyprowadzić. Idziemy, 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 chodź. <laughs> To co? Do zobaczenia, tak? Za chwilkę. <laughs> Obręcz jest już zawieszona na naszych drzwiach kuchennych i tak sobie myślę, że czasami w prostocie cała siła. Zobaczcie, trochę igliwia, kokarda, dwa plastry pomarańczy, dwie szyszki, no i ta obręcz właśnie. I to cały materiał użyty do tego. No i efekt myślę, że jest bardzo przyjemny. I cała ta dekoracja wytrzyma spokojnie przez okres świąteczny, a nawet myślę, że spokojnie do pierwszych dni stycznia. Jeżeli zaczną te igliwa oblatywać, to ja Wam powiem, tak jak już chyba wspomniałam, po prostu można je wymienić. To jest chwilka pracy, a efekt naprawdę bardzo przyjemny. Ale jeżeli lubicie bardziej strojne dekoracje, no to możemy pójść do naszych drzwi wejściowych, bo tam już wisi również ten pierwszy wianek. No to zapraszam. Jak widzicie na załączonym obrazku, u nas dzisiaj pada śnieg, ale widzicie również wianek. No i co? Myślę, że to naprawdę fajnie się sprawdziło. Te kolory naturalne pasują idealnie do drzwi, do tego koloru takiego miętowego, pistacjowego. Zrobię to jakieś zbliżenie i będziemy powoli kończyć, abyście Wy również mieli czas i możliwość stworzyć swoje aranżacje, jeżeli jeszcze takich nie macie. Aby nie być gołosłowną, za chwilkę pokażę Wam ujęcia z naszej ziemi obiecanej, bo naprawdę sypie śniegiem. Prawie już nic nie widzę, no ale jest fajnie. Ja lubię, kiedy pada śnieg, szczególnie kiedy nigdzie nie trzeba daleko podróżować. To co? Dziękuję, że dzisiaj byliście z nami. Za komentarze z góry dziękuję. Napiszcie, czy Wy tworzycie sami takie aranżacje? Może kupujecie gotowe, może ktoś dla Was je tworzy? Ja mam nadzieję, że byłam jakąś inspiracją dzisiaj i ta praca, a przynajmniej, że odpoczęliście. Do zobaczenia niebawem. Trzymajcie się. Na razie.